Nie no ty, czego, co ty?
Na koniec sezonu albo na przyszły sezon to zaskoczymy no, arenę światową. Był człowiek z Niemiec, który chciał dać mi 700 tysięcy euro.
29 marca, godzina 12:30. Parę godzin po powrocie z Włoch.
Porozmawiać. A skąd taki pomysł, skąd taka pasja?
To pasja do motoryzacji była u mnie od zawsze. A chęć zrealizowania czegoś wielkiego, no jak nie my, to kto?
I to jest słuszna koncepcja. A skąd przyjechaliście do nas?
Z Kamienia Pomorskiego.
O, to niedaleko i bardzo dobrze. I to wszystko w Kamieniu Pomorskim trzymacie?
Tak jest. U nas na placu pod firmą łącznie na chwilę obecną 14, chyba 14 aut. Kolejne auta są w dostawie, że tak powiem, bo są pozamawiane. No, na koniec sezonu albo na przyszły sezon to zaskoczymy no, arenę światową.
Fantastycznie. Przygotowując się do tego festynu, czytając trochę o was i opowiadając tutaj mieszkańcom Świnoujścia o waszym projekcie, o tobie również, czytaliśmy o tej pasji, ale udało się wam już stworzyć wokół siebie kulturę. Jest już ekipa większa. Jak ta pasja się rozwija? Kogo zrzeszacie? Czy można do was dołączyć?
Znaczy, no tak, no my zrzeszamy wszystkich, którzy kochają motoryzację. Nieważne, czy są samochody, czy sporty motorowodne, czy motocykle. No, zrzeszamy wokół siebie wszystkich, kochamy, chcemy się dzielić pasją do motoryzacji i wszyscy, którzy kochają motoryzację, są mile proszeni.
Trzeba jeszcze tylko mieć trochę pelenów, bo to pasja trochę kosztuje. Taki średni koszt takiego auta, który tu stoi, to jaki jest mniej więcej?
No, najtańszy, który tutaj stoi, to jest pół miliona.
Pół miliona trzeba mieć. No i co? Zamiast domu można zamieszkać w samochodzie.
Dokładnie, no akurat dzisiaj do was przyjechaliśmy specjalnie, bo wróciliśmy właśnie wczoraj w nocy z Włoch. Byliśmy we Włoszech też nagrywać właśnie kolejne odcinki na nasz kanał, więc też serdecznie zapraszamy do najbliższych materiałów. No a dzisiaj jesteśmy tutaj, więc no bawmy się wszyscy, oglądajmy.
Super. Korzystajcie, zapraszamy już was. Nie wstrzymuję. Pięknie dziękujemy, panie Gerardzie, za tą zajawkę tej pasji. Ci fantastyczni.
To ty jesteś ten ruru?
Co?
To ty ten rurek.
Nie, nie, zagięta góra Amelinowa. <laughs>
Ale finansowo, żeby coś takiego nabyć, to tak z pół miliona więcej?
Oj, mało.
Mało?
Pół miliona brakowało, żeby wejść na licytację. <laughs>
Aha, o kurde, to już tak <laughs> droga zabawa. Ale wygląda naprawdę ładnie.
Bardzo droga. No. No wyceniana na chwilę obecną, powiem tak, na przykład ja dostałem już propozycję poziomu 1,5 miliona, był człowiek z Niemiec, który chciał dać mi 700 tysięcy euro.
No, super. O, to już takie kwoty.
No, bo to jest już auto kolekcjonerskie i no to przez to, że to jest nieosiągalne, a są naprawdę fanatycy więksi ode mnie.
Ja wiem, tak, no. A ja wiem, tak, oglądałem właśnie, no.
No więc no Że tak powiem, zabijają się, no.
Ale i karbono widzę dołożone i tak dalej.
Ale to właśnie fabrycznie, to wszystko jest fabrycznie.
Także fajnie. A to jest fabrycznie wszystko.
Tak, to każdy element, to nic nie było modyfikowane, to tak wyjechał z fabryki i to właśnie dodaje tej wyjątkowości.
Te owiewki też na zderzakach?
Proszę?
Te owiewki na zderzakach, też boczne, górne?
Tak, to wszystko tak wyjechało.
No.
Czysta fabryka.
A to jest bardzo ładnie zachowane, naprawdę. Bo który to jest rocznik?
To jest 21.
21.
To nie elektronika.
No. No ale co?
To nie ma serca, to nie ma serca.
Fajna zabaweczka, naprawdę.
Fajna
Fajna,
Ale to nie ma
zabaweczka, no.
fajna, no,
serca.
<laughs> Nie.
fajna zabaweczka.
No, w tą stronę to...
Te stare miały serca.
No tak, to miało serce, ale no w tą stronę idzie niestety motoryzacja.
Ale na stare też przyjdzie czas.
Tak, na stare też przyjdzie czas, mamy już tam coś w zanadrzu. Nie będę tutaj zdradzał jeszcze, zapraszam na nasz kanał, ale...
Porsche. Porsche lepiej ściągnąć, 911.
Proszę?
Porsche 911 jest fajne. Te stare.
To dobra, to jeśli jak już tak poszło, to zdradzę jedną, mogę?
No.
Co tam, mordzia?
Masz
Podoba ci się?
No.
breloczki?
Już rozdałem wszystkie.
Już?
Wszystkie poszło od razu.
O cholera.
A co chciałeś?
Trzeba doprodukować.
Trzeba doprodukować.
Do tego miłego pana za kamerą trzeba będzie łaski wejść.
Musimy otwieramy nadprodukcję.
Łaski wejść.
Nadprodukcję.
Gerard, drugą drukarkę.
24 na dobę. Drukarka 24 na dobę.
Kupimy drugą, nie ma problemu.
Na ile ma wyciągnięte?
650 koni.
Przedni tu.
No, to silnik tak naprawdę niemiecki, bo to silnik od BMW był montowany w Toyocie, a Japońcy jeszcze dołożyli od siebie tam trochę modów i wyciągnęli 650 koni.
Aha. Serwis? Tu.
No właśnie.
Tu.
<laughs> Nie, w Szczecinie mam umówiony serwis Toyoty, a jak mam przyjechać, to muszę zgłosić się miesiąc wcześniej i ściągałem jakiegoś inżyniera z Niemiec, bo to jest jedyna osoba w Europie, która może to ogarnąć.
W Polsce jest? O Jezu, powodzenia, zdrowia.
Dziękuję bardzo.
Pomyślności, żeby się nic nie działo.
Wzajemnie, dziękuję.
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of all my feet when I touch the ground. Front of A to Beijing, man, they know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud.
Zapiekanka zajebista.
Jaka?
Bardzo dobra. No to tak ono, JDM to JDM, nie?
No nie no.
No muszą obroty kręcić, no bo inaczej jak nie kręcą obrotów, to nie jest jazda Civiciem.
No dokładnie.
Kto miał Civica, ten wie, że na pierwszym biegu guma nie spalona, to nie ma jazdy, kurczę. No ale nie, no fajnie, fajnie.
Coś o tym wiem, to jest.
Put my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life.
Ogólnie jest bardzo fajnie. Dobrze, że przyjechaliśmy troszeczkę później niż autobusy tutaj, bo najpierw były autobusy, sobie tutaj jeździły, ludzie sobie pozwiedzali te autobusy. Przyjechaliśmy my i wszyscy zaczęli się zlatywać do naszych samochodów tutaj. Zresztą możecie zobaczyć. Nie zdążyliśmy ich umyć, bo oczywiście to nie odpaliło i trzeba było na kable strzelać od GTR-a. <laughs> Tak po polsku, nie? Tylko że samochody inne. Ogólnie bardzo fajna impreza. Tutaj podeszła do nas pani prezes zajezdni autobusowej porozmawiać z nami. No bardzo sympatyczna kobieta. Ze swoim mężem razem. No i co, no impreza jest, jedzonko bardzo smaczne. Wzięliśmy zapiekankę. Ty chyba wziąłeś ostrą, nie? No, ja wziąłem zwykłą, łagodną, bardzo dobra. No i co, no tutaj tak się kręci, no autobusy stare, auta nowe. Ludzie ogólnie przyszli, tylko większość tak przypuszczam, że oglądać samochody, a nie autobusy, <laughs> ale nie chcieliśmy kraść tego święta pani tutaj prezes i przyjechaliśmy troszeczkę później, może nawet i lepiej, bo tutaj naprawdę wiele ludzi przyszło tylko i wyłącznie zobaczyć te auta, a nie autobusy.
Dla sprostowania. Dzisiejszy odcinek składa się z materiałów, które dzieli odstęp czasowy. Dlatego teraz przenieśmy się do miłego pana zza kamery, który zabiera nas do dziadka, by nagrać jego reakcję na samochód.
No, także dzisiaj troszeczkę inaczej, w troszeczkę innym stylu. Jak widzicie, znowu mam zrobione włosy, ale to tylko i wyłącznie przez to, że samochód. No i co ja mogę wam powiedzieć? No, jedziemy do dziadków. No i wczoraj tankowałem już tego potwora. Zobaczymy, jak na trasie wyjdzie, no bo z Kamienia jedziemy pod Słupsk. Koło 200 km. Jeszcze na trasie mam się też z tatą spotkać, z mamą i z siostrą, bo jedziemy razem. No i co, że tak powiem, słowem wstępu, jedziemy. Tragedia. Ustawiono mamy nawigację, będziemy u celu o 11:01, 133 km, zasięg przy pełnym baku 314 km. Ale jest dobrze, jest fajnie, no niestety wszystko co cieszy musi kosztować. Godzina 24 jazdy, mam nadzieję, że zrobimy to troszeczkę szybciej i jedziemy w nieznane dla co niektórych.
Ogólnie sytuacja z tym samochodem jest o tyle fajna, że on mimo wszystko, jak się mu mocno nie depnie, to on dużo nie pali. Bo w Dodge'ach fajnie to przemyśleli, to jest V8, wiadomo, 515 koni mechanicznych, ale ta V8 przełącza się w różne tryby i jednym trybem takim, w sumie jedynym trybem jest to, że on wypina 4 cylindry, przez co on chodzi na 4 cylindrach. Dopiero jak mu depnę, to on wtedy łapie, żeby przełączyć się na 8 cylindrów. I to, co też jest fajne, te cylindry nawet jak się przełączą na 4, to za każdym razem inne cylindry się uruchamiają, czyli zużycie silnika też jest mimo wszystko mniejsze. No i spalanie jest przyjemniejsze, nie? No na ten moment spalanie, jakie mamy, no to chwilowe jest 21, ale to przez to, że on właśnie jest w tym trybie, ale odpuściłem już gaz. Teraz idziemy taką stałą prędkością, no ile? 85 na godzinę. No to chwilowe spalanie to jest 10 litrów. Średnią, jak żeśmy wcześniej zapierniczali, to mamy 18,9 litra, ale tak to kurczę, no zobaczymy. Mamy pełny bak, do Słupska jest koło 200 km z hakiem. No jak się pomylę, to po prostu wam wrzucę to. Ciemno.
Trochę. Już jasno.
No. Także jak się pomylę, to wrzucę po prostu poprawkę i będziemy wiedzieć co i jak. Jedziemy dalej. Ogólnie mieliśmy się z rodzicami spotkać w Koszalinie, ale w sumie wyhaczyłem, że mam lokalizację swojej siostry. Także mijają Kiełpino, a my stoimy na mopie dosłownie koło Jarkowa. Także ich trochę zaskoczymy na trasie. <laughs> Ej, a w ogóle to dajcie znać, czy wam się taki format podoba. Może częściej zabiorę kamerę, co? Będę do was gadał. O, już są za Kiełpinem. Kiełpino. <laughs> Fajnie, cieszę się. Dobrze się jedzie. Spalanie w Dodge'u 9,2, także chyba rekord wykręcony. Zobaczymy, jak to będzie miało ponad 1000 koni.
Może być ciężko.
Ale coś już ma.
No teraz ma 515, ale za to GTR, ojej.
No właśnie, dlatego mówię, że coś już ma.
No to jeszcze nie ma 1000 koni, nie ma 1000 plus. Chyba nas trochę z drogi wywaliło. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, gdzie jadę. Nie no. Byliśmy w Biedronce i musimy teraz pojechać jaką trasą, ale zaraz wyjedziemy do trasy normalnej. Zaraz będziemy u dziadka, zobaczymy. Zobaczymy, jak zareaguje na fioletowego potwora. No i nie mówię tu o aucie. <laughs> Dojeżdżamy na miejsce. Zobaczymy. O, tata już stoi. O, dziadek już patrzy. No i co?
No i co, mam go dotykać, czy co?
Jak fura? A jak? Wiesz, że tutaj masz wloty powietrza na dole? Przy tej lampie tutaj?
Tu?
Tu. Tu normalnie jest dziura, żeby powietrze się do silnika dostawało.
Co ty gadasz? Ja myślałem, że to lampa.
Bo to też lampa.
Aha.
Uważaj, bo gryzie.
Gdzie tam gryzie? Tam nie ma szczurów przecież. A maskę podniesiesz, czy nie?
No podniosę. Fajne?
No, silniczek mały.
No mały, 6,4 litra, dziadek.
Tak jak mój samochód cały prawie.
Wiesz, ile to ma koni? Dziadek, strzelaj. Ile to ma koni?
A ile to się pasie po drodze, nie?
No dwa wiadra. 515 koniów.
Tylko?
Będzie 1000 na plusie.
Jest to możliwe?
Jest. Niestety, ale jest. Albo stety, no.
To więcej ma koni niż traktor w PGR-ze.
No traktor ile ma? 40?
Jest 40.
Ale zobacz, ale tu jest nawet takie miejsce na butelkę albo na puszkę od piwa dla mechanika.
Tak, tak, tak.
Pyk, stawiasz tutaj.
No nie mów tak.
No jak nie, zobacz, specjalnie tam jest tak wycięte. Takie specjalne.
No.
Stawiasz tutaj browara i możesz sobie delikatnie popatrzeć na silnik. <laughs>
No.
Tu.
I z drugiej strony też. To na dwa, widzisz.
To ma 180, a mój ma 200.
Mil.
To są mile na godzinę.
Aha.
Ups. A.
Razy jakieś trzy.
Ups. Ja u siebie napiszę mile i też będzie to samo.
<laughs> Mile żegnam, mile witam.
No odpaliłbyś dziadkowi, a nie.
Ja u siebie, czyli w Policie. Wiem, kto by się cieszył.
No Polita tak. No.
Polita. Dobry rocznik.
<laughs> Dziadek, jak będzie zmieniał samochód, to daj znaka. Ja wiem, kto odkupi. Mamy w projekcie takiego Bartka, on, oj, Polo to uwielbia. Chyba że się wymienimy.
No, maszyny, to już jest maszyny, kawał maszyny.
Odpalasz, nie odpalasz?
Machnią?
Ale ty już przy siedzeniach siedzisz.
Co?
Ty już masz przy siedzeniach siedzenie.
Nie, bo to inaczej. To weź teraz ten, wciśnij hamulec.
No dobrze, dobrze, ale ty...
Nie no, wciśnij hamulec.
Ja myślałem, że on ma dużo miejsca, a teraz jak posunąłeś to nie ma dużo.
No nie, no wciśnij ten. Wciśnij hamulec.
No i co?
Wciśnij hamulec i odpal go.
A po co ja będę tam się...
No odpal, to zobaczysz, że fotel jedzie do pozycji kierowcy.
A, to zrobię to.
A.
No ale odpal.
Klucza trzymaj.
Tu nie?
No, ale klucze trzymaj.
Ale po co mi kluczyk?
No bo musi być w aucie.
Aha, tu się odpala.
To jest.
Widzisz i teraz jedziesz.
O, no człowieku.
A, ty jeszcze jak się kliknie,
No i co, i to dobrze już mam? A tam jeszcze coś kombinujesz.
O, teraz masz pozycję siedzenia tak jak Gerard siedzi.
Tyle ja tam nic nie widzę.
No to właśnie o to chodzi w tych amerykańskich samochodach.
W jednym stanie Teksas jesteś, a w Kalifornii patrzysz.
A po drodze Ontario, tak. To pasuje, nie? Pasuje.
No do dziadka? Kur.
Trzy emerytury i ma, nie?
No.
No.
Daj mu, daj mu.
Mocniej, mocniej.
Co teraz?
No co, żeby zgasić, no to tylko klikasz tam, żeby zgasł. Tu otwierasz. No tam normalnie tak jak odpalałeś.
Łe, no to jest większa matematyka.
No, a on teraz specjalnie odjechał, żeby tobie było łatwiej wysiąść.
I zaprasza do wyjścia.
Oczywiście. Jak pijany, żeby wypadł od razu. Ale tak dużo miejsca to nie ma.
To nie ma żadnego zabezpieczenia?
Nie.
Ty. Fura duża, ale miejsca nie ma w kabinie.
Jak nie ma miejsca? Dużo jest miejsca.
No ile to zobacz, tu już zaraz tylna szyba.
Ale to, no co? Ale maskę masz długą.
No bo to jest auto dla ciebie i dla żony, <laughs> a nie.
No tylko tyle, że on jest duży, ale w środku to tak...
Grażyna się zmieści.
To babcię musisz namówić, żeby zeszła.
Podoba się?
Nie.
Czy podoba się auto?
I bardzo ładnie auto.
<laughs> Dziadek to jest lepszy kontenciarz, nie?
No, co będę kłamał, jak bardzo mi się podoba.
I'm a 10 out of 10 all across the board. Price went up, you can check the score. See me in real life, they lock jaw. Really, I'm about it, yeah, put it on the floors. Put it in drive like I'm in a Q4. Stacking them racks like a boss, of course. Middle name pressure, that's for sure. Bitch, I'm a dumb at LA, you know. CEO got a boss energy. These hoes ain't all fucking with me. Everything nice, yeah, everything real. Talk to me nice, for real, for real. I don't play that, I been in my bag, I stay there. I got plans on top of plans, and I do not intend to play fair. I'm going in, that's all I do. Standing on business, that's what I do. Phone blowing up, bands come through. I'm on top again, what's new? I'm staying here.
Już kierownica teraz twardsza.
To ja będę robił teraz za ten wydech.
A to mój lepiej przybiera. Tylko nie ma takiego ryczenia. Nie no ty, czego, co ty? Ty, co on zrobił?
A hop w szoku.
Zarył.
On fajny, bo ma na zmianie biegów, jak on zmienia bieg, to on jeszcze robi takie...
Gotowy?
Kto ja?
Uważaj na zakręcie tam. To musi dziadkowi Zygowi za tego zatrąbić.
To mój też tak przybiera.
Nie no, polo to polo.
Nie, mój tak bierze, ale ze zbiornika. Ty, ale ma kopa, nie?
No musi mieć kopa, no dziadek.
Kurde.
Polówka tak przybiera, że aż rdzę z tyłu zostawia.
O, teraz było słychać takie.
No, było.
No bo bieg sobie zmienił.
Mhm.
Czyli co, podobało się?
Bardzo dobrze. Bardzo ładnie mi się podobało i kropka nad i. No co?
To co, którym następnym przyjechać?
Teraz możesz przyjechać takim, co ma z przodu header.
Kombajnem?
To znaczy, no nie, akurat jest taki, który ma z tyłu header.
Aha.
Który? Supra.
No Supra.
A, ale Suprą, no.
Ta lotka z tyłu wygląda jak header od kombajnu, także wiesz.
Nie?
Ale Suprą tu nie wiedziesz.
Powolutku, na spokojnie wjadę.
Nie ma szans.
Wjadę, wjadę. Tylko powolutku, na spokojnie.
Ale kurczę, mać kopa to ma, ja się nie mogę.
No mama.
Ja mówię, jakbyśmy ze Słonowic ruszyli, on by był za Słupskiem, a ja do Runowa bym dojechał swoim. A on swoim za Słupskiem by już był, nie?
Bez przesady. Auto jak auto, no. Tylko fioletowe i mocne.
Takie pierdzi kółko, ale śliwka pod śliwką stoi, także.